Witam serdecznie na kolejnym podcaście. Mówiłam o pracy z głosem <clears throat> polegającym na tym, że cała dolna część twarzy jest luźna. Tak naprawdę zawsze należy pamiętać, żeby wszystko, co można rozluźnić w ciele, było luźne. Jeżeli to jest pozycja stojąca, warto mieć poczucie, że kręgosłup ma jakąś energię, która ciągnie do góry i się zawieszonym na czubku głowy. Jak się puści, to człowiek tak delikatnie, łagodnie, miękko spada. Czyli z jednej strony jest ruch do góry, ale nie napinania, a z drugiej wszystkie mięśnie, tak jak na choince, choinki tak opadają, rozluźniają się, puszczają się. Każdy tu musi znaleźć słowo, które <clears throat> do niego przemawia i od razu daje jakiś efekt. Dlatego też chciałam powiedzieć o korku, który bardzo polecam, a który jest kontrowersyjny i słusznie, ponieważ trzymanie korka bez żadnej oprawy oczywiście powoduje napięcie. Mnie to o tyle nigdy nie przeszkadzało, że nie uważam, że ćwiczenie trzeba robić długo, trzeba robić krótko i dawać sygnał ciału, o co nam chodzi, jak to jest. Żeby te spółgłoski mogły być agresywne, co nam pozwoli lepiej poczuć, co się dzieje. Daje to też dużo energii do naszego ciała, nawet jeżeli jesteśmy bardzo zmęczeni po, po jakiejś ilości spędzonego dnia. Natomiast <clears throat> ważnym by było, żeby ten korek uciąć na taką wysokość, jaka jest nam wygodna w ustach. Można dać dwa palce, wtedy się nie gryzie i wtedy jest mniejsze niebezpieczeństwo ciągle napiętej szczęki, co nie jest najwłaś-, najwłaściwszą sprawą, czyli K w ten sposób. Można też ołówek tak lub tak wkładać. Myślę, że korek należałoby przekroić na pół i wyżłobić w nim miejsce na zęby, żeby łatwo się trzymał w ustach, bez trzymania napiętą szczęką. I jak powiedziałam przed chwilą, to nie ma trwać pięć do dziesięciu minut, to może trwać trzy minuty, ale naprawdę być zrobione, że jeżeli już możecie wyrazić coś takim zestawem stka, stke, stki, stko, stku, prawie rozmawiać, to dokładnie poczujecie, co się dzieje w waszym ciele. Tu też Warto by było pamiętać, co myślę, że część profesorów pilnuje, żeby dół brzucha też był luźny. Ja ciągle polecam książkę Christine Linklater i bardzo proszę spróbować znaleźć w bibliotekach Uwolnij swój głos, bo ona bardzo to opracowała pięknie i, i chyba wszystkie jej ćwiczenia coś do, do życia wnoszą. Także <clears throat> z jednej strony wszystko ma być rozluźnione, ale są te miejsca najważniejsze, w których zatrzymała się, coś się kiedyś stało i one się zamknęły. No stało się to, o czym już mówiłam, że w dzieciństwie nie dano nam głosu. Nikt nas nie słuchał, a wyrażanie niektórych emocji nas kosztowało drogo lub bardzo drogo. No i wtedy organizm, znakomicie ciało się przystosowało do tego, co się dzieje, żeby jakoś przetrwać, inaczej mówiąc przeżyć. No i w tym jest zawsze napięty dół brzucha, często pośladki, na pewno gardło, na pewno język, który zamyka gardło, ściśnięte szczęki, także w nocy zgrzytamy zębami i tak dalej. To są wszystko znakomite sprawy, które w jakimś okresie życia nam pomogły przetrwać. No a potem to jak przyjmowane lekarstwo dłużej niż należy, raczej szkodzą. W każdym razie do mania wolnego głosu na pewno szkodzą. Także <clears throat> proszę to sobie zapamiętać. Jest też takie urządzenie, które nazywa się Bone Prop, które właśnie jest specjalnie wyrzeźbione, są różnego rodzaju rozmiary, żeby włożyć je między zęby i dla dzieci też, które mają wady wymowy na przykład. Mnie zależy na tym, żeby pamiętać, że tu chodzi o to, żeby dokładnie poczuć, z którego miejsca wychodzi głos, a to pomogą zobaczyć spółgłoski. Długie S reguluje oddech, ale nie pchane, nie brane <gasps> duże powietrza, dużo powietrza nie bierzemy, żeby zrobić i, wy, i zrobić wydech, bo jak wspomniałam już, mówienie czy śpiewanie nie jest wydechem. Powietrze jest zużywane, ale ono służy do tego, żeby nas było słychać. I taka jeszcze jedna uwaga, na której mi bardzo zależy, żebyście zapamiętali.
Że ponieważ na przykład przy stkastkę napięcie jest duże, mięśniowe i to jest akurat w porządku, ale spontanicznie często do tego będziemy pchali głos. Stka! Stkę! Nie, nie, nie. Jak wyjdzie tak za pierwszym razem prawdopodobnie, czy za drugim, to nie jest dramat, ale zależy mi na tym, żeby za każdym razem, kiedy próbujecie coś powiedzieć, czyli nie powtarzać ćwiczenia, tylko coś nowego powiedzieć, wyrazić, jakieś najlepiej złości jednak, bo to, to się chyba naj, najbardziej sprawdza. Jest to najczęściej to, co jest zatrzymane w, w naszym, w naszym wnętrzu, żeby odwrotnie do odruchu coraz ciszej, mniej głosu, coraz więcej spółgłosek, a coraz mniej głosu. I tak bym proponowała robić zawsze, bo wtedy znajdujecie się z tym, co jest najprawdziwsze w nas, a więc i w naszym głosie. Myślę, że tak jak chyba wspominałam już, że niekonieczne jest takie usiąście i ćwiczenie pół godziny, godzinę, no chyba że ktoś w tym rzeczywiście znajduje przyjemność. Tak można, jak się pracuje nad utworem, bo wtedy ten utwór nas ciągle gdzieś prowadzi, coś nowego w nim znajdujemy, jeżeli z ogromnym respektem szanujemy każdą literę tego, co robimy, tego, co mówimy, tego, co śpiewamy. W każdym razie w większości te ćwiczenia mają za zadanie nabrać zaufania do siebie. Zaufanie do siebie to jest ta pierwsza rzecz. A my jej nie mamy, bo jeżeli nie mieliśmy głosu w domu, to też nie mamy wielkiego poczucia własnej wartości. I też wszystko, co robimy, jest obserwowane okiem dziecka, czy aby dobrze i czy się podoba i czy jest akceptowane. A tu jest praca nad tym, żeby dać sobie głos jako komuś bardzo, bardzo ważnemu. O, najważniejszemu może, bo z tą postacią, którą nazywam i o tym za chwilę wewnętrznym dzieckiem, to spędzimy całe życie, więc <laughs> chyba warto. Także zaufanie do własnego ciała, do systemu nerwowego, który mówiłam, że tam według moich odkryć pracuje facet, bo przyjmuje jedną informację naraz. Więc bądźmy precyzyjni w tej jednej informacji i zobaczmy, jak na to zareaguje ciało. To wszystko prowadzi do czasami, do znalezienia, zapamiętania swojej psychofizycznej formuły czy swojego stanu, żeby móc potem używać tego stosunkowo świadomie. Można by czasami wywnioskować z tego, co mówię lub co piszę, że jestem przeciwna technikom. Ja nie jestem przeciwna, o czym też już chyba wspomniałam. Jestem przeciwna, że zaczynamy od techniki, to na pewno, bo człowiek, który ma dużo niezałatwionych swoich spraw z dzieciństwa, czyli z okresu uczuciowego, a chciałby te uczucia wyrażać, więc nie może ich wyrażać, jeżeli ich nie zna, jeżeli ich nie nazwał, jeżeli nie jest z nimi pogodzony niejako z czymś okropnym, ale z czymś, co miało swoje miejsce w konkretnych sytuacjach w życiu, to wtedy jest bardzo trudno śpiewać. Jest bardzo trudno coś dać słuchaczowi, bo w ciele naszym jest strach, ten strach z dzieciństwa, że wyjdzie z nas coś, co nas pogrąży, co nas ujawni. A nie było to przy, specjalnie proponowane przez rodziców, więc jest to na pewno coś niedobrego i nie powinniśmy tego, tego czegoś pokazywać. I boimy się przede wszystkim dlatego, że nie znamy. Zawsze się boimy tego, czego nie znamy, czego nie rozumiemy. Także bardzo proszę myśleć o tym, co robicie, kiedy ćwiczycie, czy spółgłoski, czy cokolwiek, żeby to były momenty, w których jesteście w całości, w tym, co robicie. Taki gestalt, tu i teraz. Więc może to by było na tyle. Zacznę może trochę więcej mówić o wewnętrznym dziecku. Bo to, o czym mówimy, o te napięcia, wszystkie rzeczy, które się pojawiają, no są zawsze, mają swój początek w dzieciństwie, w jakichś absolutnie traumatycznych przeżyciach. Mówię zawsze, no może, może są takie cuda, że pierwsze lata były cudowne, a potem się skiepściły, bo był jakiś dramat i, i nasze życie się zmieniło. Tak też może być, chociaż myślę, że te pierwsze lata, i nie chyba nie jest to moje myślenie, to jest już, to są już wiadomości sprawdzone, że pierwsze lata naszego rozwoju są dosyć decydujące o tym, co się wydarzy. Więc dlatego jestem za obserwowaniem siebie, za rozpoznawaniem, jak to wszystko funkcjonuje, zaufaniem do tego systemu. I jak już to mamy, to wtedy możemy sobie pozwolić na uczenie się różnych rzeczy od, od wspaniałych fachowców, bo one też mogą bardzo pomóc i, i posunąć dalej. Ale baza, wydaje mi się, musiałaby być naturalna.
Więc wewnętrzne dziecko, ja, to już było ponad trzydzieści dobrych oho, lat temu, kiedy wymyśliłam sobie tak, taką terminologię, która dzisiaj jest szalenie popularna, nie z mojego powodu prawdopodobnie, ale jest popularna i ma różne, różne są koncepcje na ten temat. Moja jest prosta. Dzielę osobę na dwie. Podział umowny, powtarzam, ale ułatwiający pracę. I wszystko, co jest uczuciem, nazywam dzieckiem, a dorosłym nazywam postać, która jest młodsza od tego dziecka, logikę i poczucie odpowiedzialności. Krótko mówiąc, jeżeli jesteśmy pełni strachów, najczęściej nie wiemy, skąd one się wzięły, ale, jest, ale tak mamy. Warto wtedy spróbować przypomnieć sobie coś z dzieciństwa, kiedy to uczucie strachu zagrało jakąś bardzo ważną rolę. I wtedy przypominamy sobie coś, ktoś z nami postąpił agresywnie, nikt nas nie obronił, byliśmy skrzyczeni, czasem bici, poniżeni, bo dziecko nie może się obronić. Nie ma żadnej możliwości się obronić. Stąd też, o czym będę mówić kiedy indziej, uważam, że te zachowania dorosłych są niewybaczalne, choć możemy je zrozumieć, jak będziemy dorośli, że ich mama robiła to samo, tata robił to samo, babcia to samo i jeszcze ktoś jeszcze to samo. Zrozumieć możemy, ale wybaczyć krzywdy dziecku, które płaci nie swoje rachunki i jest bezbronne? Nie. Tym bardziej, że to uczucie bezbronności prawie zawsze wychodzi, kiedy tam zadajemy sobie pytanie, co czujesz, co w tej sytuacji, która była, czułeś, czujesz i tak dalej. Więc na przykład jakby to można było uwolnić? Ja proponuję też, jako kiedy dorosła osoba odnajduje sytuację z dzieciństwa, żeby ona zadała sobie pytanie, co by zrobiła dla tego dziecka, którym była w tej dramatycznej sytuacji, co by mu powiedziała, co by zrobiła z dorosłymi, co by powiedziała. Ja mam swoją koncepcję, z którą się podzielę, choć może byłoby lepiej, żeby każdy znalazł swoją. Mianowicie w większości wypadków powiedziałabym dziecku, że to, co się dzieje, jest wstrętne. Ci państwo, tak zwani rodzice, nie są odpowiedzialni i, i na ciebie nie zasługują, bo tak się dzieci nie traktuje. I jak jesteś w tej chwili osobą wściekłą, złą, ich nienawidzisz, czy jego nienawidzisz i, i, i życzysz wszystkiego najgorszego, to jest okej.
Bo dzieci, które są źle traktowane, jak każdy człowiek, mają uczucia i w tych uczuciach jest dużo złości, bezsilności, uczucie, powtarzam, dramatyczne, bo, bo jest agresywne i nie można wiele zrobić w sytuacji bezsilności. Można tylko ją przeczekać, co jest też straszne. Więc te wszystkie uczucia mają prawo tam być. I trzeba temu dziecku powiedzieć, że to nie jego wina i że one są wszystkie okej, bo inaczej będzie się winić za to, jak ja mogłem czy mogłam pomyśleć tak o mojej mamie, która tak ciężko pracuje i tak się stara i wszystko robi dla mnie, a ja takie, taka niedobra jestem osoba. I wtedy wyrabiamy już coraz w każdym innym momencie tych poczuć winy jest strasznie dużo. Dzieci zawsze chronią rodziców, tak już jest i potem jako dorośli, jeżeli chcą być dorosłym, to jest im trudno zrozumieć, że nie muszą, że za ten okres dzieciństwa mają prawo rozliczyć się z rodzicami tego dziecka, które już teraz jest w nas i często przeszkadza na, na lepsze życie. Więc jest bardzo ważne powiedzieć mu na głos, że wszystko, co czujesz, jest okej. Jeżeli jest trudno wyjść z takiego spotkania się z wydarzeniem i z tym dzieckiem wewnętrznym, w jakimś momencie trzeba przerwać płacz i rozpacz i powiedzieć: teraz już nie jesteś małym dzieckiem. Wszystko, co czujesz, powiedziałam, jest okej, ale już nie jesteś małym, bezbronnym dzieckiem, a do tego ja, osoba dorosła, jestem obok i nie pozwolę cię skrzywdzić. I uczę się tobą zajmować i nauczę się, bo jesteś dla mnie osobą najważniejszą. Myślę, że to jest na tyle temat poruszający, że zostawię was z tym do następnego razu, żebyście sobie mogli to przemyśleć, sprawdzić, jak to działa. W każdym razie ten dorosły ma się nauczyć zajmować dzieckiem. Jeżeli się krytykuje, jesteś taki, siaki czy siaka, owaka, to ma przeprosić i powiedzieć: nie, to ja jestem winny. Jako dorosły nie było mnie przy tej sytuacji, a ty zrobiłaś, zrobiłeś to, co zawsze, znakomicie zresztą, to, czego się nauczyłeś w dzieciństwie. Więc wszystkiego najlepszego w spotkaniu z wewnętrznym dzieckiem. I do następnego. Do widzenia.